Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nie gitarę, a wzmacniacz. Wzmacniacz, który widzicie za mną, a mianowicie jest to Bugera Vintage dwadzieścia dwa bądź też V dwadzieścia dwa w wersji combo. Wzmacniacz trafił do mnie od kolegi na dzień dobry. No cóż, zdarzyły się pewne problemy, ale o tym za chwilę. Na początek chciałbym jak zwykle przypomnieć o Instagramie, o Facebooku i o e, Patronite, który jakoś funkcjonował, teraz znowu przestał funkcjonować. No cóż, zapraszam Was gorąco do wspierania tego e, kanału. Już mam przynajmniej jeden test przed sobą, więc coś tam będzie się działo. No okej, ale wróćmy do samego bohatera naszego dzisiejszego odcinka. Bugera nie słynie z produkcji wzmacniaczy, które cieszą się bezawaryjnością. I tak było w tym przypadku. Pierwsze co, gdy go uruchomiłem, doszło do awarii. Strasznie mi głupio było, ponieważ jest to wzmacniacz kolegi. Okazało się, że najprawdopodobniej podczas transportu uszkodziła się jedna z lamp mocy. Trzeba było te lampy wymienić, zbiasować. No ale no powiedzmy, no to nie jest taka bezpośrednia usterka samego wzmacniacza, więc wybaczamy. Sam wzmacniacz jest konstrukcją dwukanałową, yy, z wspólną korekcją, jednakże w tym przypadku mi się wydaje, że ona w zupełności wystarcza. Yy, Posiada on dwie lampy na przedwzmacniaczu, są to dwanaście A X siedem oraz yy, trzy lampy na końcówce mocy, jedna na inwerterze, czyli tutaj mamy dwanaście A X siedem znowu i dwie lampy E L osiemdziesiąt cztery na końcówce mocy, dające łącznie około dwudziestu watów mocy. Wystarcza to w zupełności, żeby wkurzyć sąsiadów w promieniu pięciuset metrów. Uwierzcie mi, dwadzieścia watów z lampy to jest dużo. I mam nadzieję, że każdy z Was, który kiedyś odkręci, zgodzi się ze mną, że jest to naprawdę piekielnie głośny wzmacniacz. A jak nie, no to zapraszam do laryngologa. Wzmacniacz posiada, tak jak powiedziałem, dwa kanały. Oprócz tego na każdym z tych kanałów możemy podbić środkowe częstotliwości. Na kanale czystym ma to sens, na kanale przesterowanym w mojej ocenie to, co uzyskujemy, jest mocno średnie. Kanał przesterowany jest dosyć specyficzny, no, o czym sobie jeszcze później powiemy. Bardzo dobrze się dopala i to jest jego niesamowity plus. Kanał czysty, tutaj no naprawdę ładnie to brzmi, nie można się za bardzo przypierdzielić. Oprócz tego z takich technicznych rzeczy mamy pętlę efektów, której tutaj nie będę używać, ponieważ jedyny efekt, który mam, to reverb, a wzmacniacz ma wbudowany reverb, więc super. Wyjście na foot switch, mamy tutaj dedykowany foot switch, który umożliwia nam zmianę kanałów, jak również włączenie reverbu. Szkoda, że nie ma podbicia środka z niego, ponieważ myślę, że to by się akurat dosyć mocno tu przydało. Oprócz tego Mamy wyjście na zewnętrzną kolumnę, z czego będę korzystał później. Jak widać, mam już sobie dorobiłem się dwóch mikrofonów, są to dwa razy S M pięćdziesiąt siedem. Dzisiaj nagrywam na innym e, interfejsie aniżeli dotychczas. Mam nadzieję, że te efekty też będą nieco, nieco lepsze. E, obydwa mikrofony S M pięćdziesiąt siedem powinny zapewnić podobne wrażenia, jeżeli chodzi o to, jak brzmi kolumna, e, jak brzmi głośnik, który jest wbudowany w kombo, a jak brzmi to na zewnętrznej kolumnie. Kolumna zewnętrzna będzie to Busaro S T B dwanaście, dwieście dwanaście na głośnikach Celestion vintage trzydzieści. W Bugerze mamy, mamy głośnik Bugera G dwanaście siedemdziesiąt J B, jak dobrze pamiętam. W zupełności wystarczający na potrzeby tego komba. W mojej ocenie nawet dosyć w miarę brzmiący, chociaż jak potem usłyszycie, różnica między wbudowanym głośnikiem a kolumną jest potężna, więc z racji tego, że można ten wzmacniacz dostać też w wersji head, połączenie heada z taką kolumną czy z jakąkolwiek zewnętrzną, no już będzie całkiem fajnie brzmiało. Wzmacniacz jest zbudowany całkiem solidnie, nie można się tutaj do niczego przypierdzielić. Ładne gałeczki typu chicken head sprawia to naprawdę przyjemne wrażenie. Może jedynie dosyć tandetny, plastikowy napis Bugera, no ale o gustach się nie dyskutuje, to może się nawet komuś podobać. Poza tym naprawdę jest spoko. Fajny Tolex, nawet nie jakiś badziew, jest ok. No dobra, no to dalej. Zacznijmy może troszeczkę grać, usłyszycie, jak to brzmi podłączone pod właśnie tenże wzmacniacz. Posłuchajcie. No, jak słyszycie, jest całkiem fajnie, ale troszeczkę zmieńmy. Mamy wejście Bright i Normal, obecnie mamy pod Normal. Ono wydaje mi się bardziej pełne, potem przełączę oczywiście na chwilkę na Bright, ale bardziej w celu takiego, takiej ciekawostki. Dodajmy odrobinkę dołu, odejmijmy troszeczkę środka, dodajmy odrobinkę góry, ale zjedźmy z prezensu. Przy okazji pochwalimy się reverbem i zobaczcie, jak to teraz brzmi. Aha, do grania używam gitary Edwards E L P dziewięćdziesiąt z przetwornikami Lundgren Heaven pięćdziesiąt siedem pod, most, pod gryfem i The One pod mostem. No dobra, teraz posłuchajcie.
No i teraz zaczyna się już robić całkiem ciekawie. No naprawdę nieźle. Oba przetworniki razem. No i brzmi to całkiem, całkiem. Słuchajcie, co się stanie, kiedy podbijemy środek? Spoko, naprawdę spoko. Brzmi to całkiem, całkiem okej. No dobra, wyłączmy to podbicie środka, bo nie mamy dzisiaj całego dnia. Filmy robią się strasznie długie ostatnio, więc może zmieńmy kanał na przesterowany. Jak widzieliście przedtem, wszystkie podki były na środek, teraz nie będziemy już tego robić. Gain na piąteczkę i posłuchajcie, jak to brzmi, kiedy zagramy pod przetwornik, przetwornik pod mostem. Odejmiemy troszeczkę yy, reverbu może, zmniejszmy gain i zobaczmy, jak to teraz zagada. No moim zdaniem nawet, yy, nawet jest ok. Żebyście wiedzieli, jak działa boost, dodajmy go na chwilę. No nie, tutaj to akurat nie za bardzo działa. Dobra, zobaczmy, jak zadziała, kiedy damy więcej gainu na szósteczkę. Zwróćcie uwagę, to nie są jakieś kosmiczne wartości, a ten wzmacniacz, mimo tego, że nie jest stworzony do sieki, brzmi nawet całkiem nieźle. No i posłuchajmy, jak to teraz zagada.
Spoczko. Zobaczmy z reverbem. No, jest ok. Posłuchajcie jeszcze, jak to zabrzmi, kiedy dopalimy go Tube Screamerem, ale zanim to zrobimy, włączymy jeszcze brameczką troszeczkę spokoju. E S P Decimator, przynajmniej jego kopia, no i kopia T S A dziewięć z Chin. Polecam swoją drogą. Niby spoko, ale wiecie co? Ja bym zdjął trochę góry, zdjął troszkę środka i dodał dużo, dużo basu. No, nie jest źle, naprawdę nie jest źle, ale ja bym chciał więcej. Dlatego przygotowałem się troszeczkę do sprawy i w tym momencie robimy standby. Przełączamy na drugą kolumnę, na kolumnę Buzaro. Zobaczmy, jak to zagada. No i już. Dokładnie te same ustawienia. Posłuchajcie.
No, tyle w temacie. Jak słychać, różnica jest znaczna, ale wyłączmy decimatora, wyłączmy T S-a i zobaczmy, jak to samo z siebie zagada. Jest ok, kanał czysty, zobaczmy, jak to gada na trochę lepszej kolumnie. Słuchajcie, jedna rzecz. Przełączymy go w tryb Bright. I to samo zagramy. No jak słyszycie, tryb Bright jest faktycznie bright, jest jaśniejszy, tego mięska jest trochę mniej, ale jednocześnie jest bardziej klarownie. Yy, dobra, słuchajcie, no to zobaczmy, jak będzie na kanale przesterowanym ten tryb Bright się sprawował. Zagrajmy coś może teraz. Niby ok, ale mi, dla mnie jest troszeczkę gorsze brzmienie mimo wszystko niż na normalu. Do, dopalmy to znowu. No jest ok, ale pojawiają się jakieś nieprzyjemności, jakieś niefajne brzmienia. Zróbmy tak, że zjedźmy z prezencem, dodajmy, zjedźmy z górą, dodajmy troszeczkę prezensu, zobaczmy, jak to teraz zabrzmi.
No jest całkiem, całkiem ok. Dodajmy reverb jeszcze. No chyba jest ok, nie? Tak mi się wydaje. No na moje, na moje jest całkiem, całkiem spoczko. Chociaż szczerze powiem Wam, wolę dać normal, zjechać trochę z basem i chyba efekt jest trochę lepszy. Trochę więcej prezensu i odrobinkę więcej góry. No i w mojej ocenie jest to jak najbardziej fajne brzmienie. Nawet bardzo, bardzo fajne. Ale słuchajcie, yy, udowodniliśmy, że ten wzmacniacz potrafi zabrzmieć na mocno, więc może weźmy gitarę, która jest zestrojona trochę niżej i zobaczmy, jak to zagada teraz. P R S C E dwadzieścia cztery, set painkillerów, drop C. Zobaczmy. Wiecie co, ja bym trochę rozjaśnił. I to słuchajcie, gain sześć na dziesięć. Można dużo, dużo więcej. Na sam koniec sobie jeszcze to zobaczymy. No ale dobra, no moim zdaniem jest to naprawdę, naprawdę w pytkę brzmienie. Jest spoko. Dobra, słuchajcie, dajmy troszeczkę więcej środka. Albo nie, mniej właśnie, mniej środka. O ciupinkę jeszcze rozjaśnijmy to. Basu jest ok. Dajmy mniej gainu. I zobaczmy, jak to teraz.
Słuchajcie, gain cztery na dziesięć, dopalone T S-em, mózg rozwalony. Posłuchajcie, co się stanie, kiedy dodam gain na fulla. Nie, to nie to. Hy, tu. Dobra, na sam koniec. Środek znika, więcej góry, pociśniemy tutaj brutalnie, jakimś totalnie bezsensownym brzmieniem. Dużo prezensu, więcej góry, dobra. Dobra. Słowem zakończenia. Wzmacniacz całkiem ciekawy. Krążą opinię, że jest to kopia Peaveya Classic, że jest to kopia Matchboxa, Matchlessa, <laughs> przepraszam, Matchbox, <laughs> Matchlessa. Natomiast najczęściej spotykam się jednak z opinią, że jest to kopia, że nie jest to niczego kopia, jest to konstrukcja autorska Bugery i tak jest chyba najlepiej. Wzmacniacz sam w sobie jest spoko. No cóż, to jest wersja przed Infinium, czyli mogą się zdarzać wadliwe egzemplarze, natomiast za, w granicach dziewięciuset tysiąca złotych otrzymujemy bardzo uniwersalny sprzęt, który brzmi i to jest chyba najważniejsze. Jeżeli nie boli Ciebie napis Bugera, a lubisz lighty, ale czasem byś chciał sobie troszeczkę mocniej pograć, to jest na pewno coś do rozważenia. Serdecznie polecam, bo za małe pieniądze byłem bardzo zdziwiony, jak fajny wzmacniacz można dostać. Yy, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!